Cześć, witajcie na kanale Super Huanita. Dzisiaj będę jeździć na rowerze. Niedawno się nauczyłam jeździć, dzisiaj będę doskonalić moją jazdę. Ale zanim, yy, zanim pokażę, jak jeżdżę, opiszę rower. Ale najpierw mam takiego tej, pewnego towarzysza czarnego. <laughs> Cały list. Dobrze. Dobrze. To jest mój rower. Mój, moje ślicznotko. Moje ślicznotka. Taki ma kolor trochę morsko-błękitny, tak bym to nazwała. Tutaj ma lampkę czerwoną. Tutaj ma pasek odblaskowy taki na pedałach. Tutaj też ma taki mały oblask, odblask, odblask w kołach. W sumie każdy rower, wydaje mi się, że taki taki ma. Tutaj ma przerzutki oczywiście. I ma dwa dzwoneczki. A historia tych dzwonków jest taka, że pierwszy był wbudowany w rower, a drugi mi się po prostu spodobał. One brzmią troszeczkę inaczej, jakbyście się wsłuchali. Zobaczcie, to jest kaczuszko, tak brzmi. A ten od nowości tak brzmi. Ten jest trochę głośniejszy. Kolejna lampka. Koszyczek srebrny. Oczywiście można było sobie wybrać. Jeszcze czarny był, ale ja wybrałam srebrny. Dobrze, ja już zaczynam jeździć. Ja już zacznę jeździć. Jechać. Dobrze. Najpierw sobie muszę poprawić pedał, bo mi jest lepiej zaczynać z prawej. Teraz będę na rondo. Dobrze, teraz pojadę na tamtą górkę.
Nogi z pedałów mi się ześlizgnęły. O. Jest. Bardzo przepraszam za te nogi, ale chyba za szybko jechałam. Dobrze. A więc jeśli Wam się podobało, dajcie super rowerowe łapki w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i na jazdę na rowerze nigdy nie jest za późno.
Na naukę.
Na naukę. Na jazdę też. A więc pa!